Który był realizowany dzięki ogromnemu wsparciu Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu. Panie w Mateczniku Tradycji tu w Zielonkach uczyły się na nowo to, co niegdyś było mocną stroną ich matek, babć czy prababć, bo niedawno świętowaliśmy Dzień Babci, więc tutaj zieleńskie babcie, prababcie pięknie haftowały haftem krakowskim, płaskim, cieniowanym. No i na naszych warsztatach powstawały piękne gorsety, co było bezcenną rzeczą, że sięgaliśmy do oryginalnych eksponatów tutaj rodzimych z terenu Zielonek. I to, co już było kiedyś zapomniane w Zielonkach, jak kieszenie krakowskie, jak katanki, dzisiaj na nowo powróciły w krajobraz, w pejzaż Zielonek. I nie tylko związane są z uroczystościami folklorystycznymi, uroczystościami kościelnymi, ale także jako nową formę etnodesignu są wykorzystywane dzisiaj na co dzień na różnego rodzaju imprezy. Jestem bardzo wdzięczny panu dyrektorowi, pani Beacie za opiekę na, w czasie trwania tych trzech semestrów, że zawsze mogliśmy na podpowiedzi, wskazówki merytoryczne zadzwonić i zawsze dobrze się to wszystko dla nas kończyło. Przez to też mogę dzisiaj powiedzieć, że kto raz dziękuje, ten trzy razy prosi. I tu jest moja ogromna prośba, żeby kiedyś rzeczywiście już takie warsztaty doskonalące, bo te tajniki, jak to powstaje i tak dalej, już opanowaliśmy przez trzy semestry. Natomiast polecamy się Sokołowi w Nowym Sączu na przyszłość, żebyśmy, obyśmy w dobrej pamięci zostali. I ja jestem w ogóle pod, pod wrażeniem to, co robi Małopolskie Centrum Kultury. Od pierwszego kongresu bywamy w Nowym Sączu. Jest to dla nas naprawdę zastrzyk takiego, takiej energii do działalności folklorystycznej, ludowej, ale także mogę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego, co jeszcze kilka, no półtora roku wydawałoby się niemożliwe. Musieliśmy szukać osób, żeby mogły rekonstruować stroje krakowskie. Dzisiaj mamy rodzime hafciarki w centrum Zielonek, na obrzeżach, tu pani Zosia jest z Pękowic, więc to jest naprawdę dla tego, dla tej okolicy, wiemy to na pewno, bo pan Seweryn Udziela robił badania terenowe w, w latach dwudziestych, przybył do Zielonek i nazwał ten wzór, wzór krakowski od Zielonek jako wzór stroju, odmiana stroju parafialnego występujących w, kilka, w kilku wsiach parafii Zielonki.
Dwie z tych wsi dzisiaj już należą do miasta Krakowa, bo Kraków jako miasto metropolitalne się rozwija, Witkowice i Tonie, ale i oni do nas wydzwaniają i, i jak to się dzieje, że w Zielonkach ta, ta kultura ludowa na nowo kwitnie. Więc pięknie dziękuję panie dyrektorze, pani Beato jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Ja dziękuję.
I dziękuję i wielkie brawa dla uczestników.
Tak, jeżeli, jeżeli mogę dwa słowa, to przede wszystkim rzeczą wiadomą jest wszystkim, iż projekt dwuipółletni, a po drodze Małopolskie Centrum Kultury Sokół zmieniło dyrekcję.
Oczywiście.
I tutaj należą się ogromne ukłony naszym poprzednikom za inicjatywę, za napisanie tego projektu, za pomysł niezwykle cenny, niezwykle ważny. Bardzo trudno jest wskrzesić tą pierwszą iskrę, chyba najtrudniej, ale też trudno jest potem ten ogień podtrzymywać i mój apel jest taki, że niezależnie od tego, co będzie działo się w przyszłości z tym projektem i czy będziemy kontynuować, chociaż bardzo tego chcemy, to wy tej iskry w sobie zapalonej nie zgaście, bo te umiejętności, ta chęć pracy, ta chęć kontynuowania umiejętności i tradycji waszych babć niezwykle jest ważna dla waszych wnuków, dla waszych prawnuków, dla tożsamości miejscowości, w której żyjecie i regionu, który tworzycie. To jest największy skarb tego projektu, że wzbudza te iskry tam, gdzie one już można by się było wydawać zgasły, a okazuje się, że jednak nie. I dlatego powiem tu dzisiaj, że do, dołożymy wszelkich starań, żeby drugi etap warsztatów nastąpił. Natomiast teraz ten etap, który jest przed nami, to jest etap rozliczenia tego wniosku, bardzo trudnego, złożonego, kilkuletniego, który no, chcemy, żeby dobił do brzegu. A potem usiądziemy i będziemy rozmawiać o przyszłości. Takim podsumowaniem, które wymyśliliśmy po to, żeby pokazać Wam również nawzajem rozmach tego projektu, jest właśnie spotkanie w Małopolskim Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu trzynastego marca, żebyście Panie też tam były, żebyście się tam pokazały, żeby tam pokazali się też inni twórcy z różnych dziedzin, którzy z różnych miejscowości Małopolski brali w tym projekcie udział. Zobaczycie, jak ogromne to było przedsięwzięcie i jak wspaniałe efekty również nastąpią na scenie, bo będą również oczywiście występy tych osób, które akurat w przestrzeni muzycznej, instrumentalnej, tanecznej brały udział. I już teraz serdecznie zapraszam. Szczegóły dopracujemy i z panem dyrektorem, i pewnie z wójtem tutaj waszej gminy, jak to będzie wyglądało technicznie. Natomiast wam bardzo serdecznie teraz na końcu tego projektu gratuluję. No i chcemy wręczyć takie dyplomy, które będą zaświadczać o tym, że właśnie takie warsztaty tradycyjnych zawodów rzemiosła i rękodzieła artystycznego ukończyłyście Pani. Bardzo proszę, żeby podeszła Pani Zofia Bęben. Gratuluję Pani bardzo serdecznie ten dyplom, ale jeszcze do tego dyplomu
No, dziękuję. Żałuję, że nie było takiego przedsięwzięcia dwadzieścia lat wcześniej, póki jeszcze była młodsza, żeby więcej mogła nawyszywać.
trzeba teraz nad, nadrabiać i dużo pracować, to się uda. I jeszcze od nas kalendarz na ten rok.
Dziękuję pięknie.
Pani Ewa Duda.
Nie ma w pracy jest, ja
Na chora.
Nie ma.
odbiorę, tak jest.
To pan dyrektor przekaże.
Tak jest, odbiorę i przekażę. Tak, bo więcej osób właśnie skończy, ukończyło, tylko są w pracy jeszcze.
Bardzo proszę. Pani Anna Śliśnik.
Liśnik, liśnik, liśnik.
Śliśnik. Proszę bardzo. Pani Marzena Gadzik-Wójcik.
Pracy.
W pracy.
Tak, jeszcze o szesnastej skończy pracę i dojedzie do nas.
Więc przekazujemy.
Tak jest, to przekażę.
Pani Barbara Gruszka.
Też jest, tak jest, będzie, tak jest.
Też w pracy. Przekazujemy. Pani Aleksandra Krztoń.
Yy, nie doje, tak, tak, ja już tutaj tak, tak, tak.
Też. To też wniosek. Pani Dorota Markowska-Bochenek.
Jest.
Tak, ja nie w pracy.
Dziękuję bardzo serdecznie za udział. Anna Nowakowska-Kaczmarczyk.
Jest.
Również bardzo gratuluję i pracować nadal. Pani Urszula Widłak.
Jest, praca.
Pani? Pani nie ma? A pani?
Tu pani koordynator,
Instruktorka,
Aha,
instruktorka.
instruktorka, instruktorka, tak, tak.
instruktor, bo ja nie, nie znałam, także przepraszam.
Pani Marzena Wolska, tak.
Bardzo.
Myśmy się już przy pierwszej poznali, ale yy, tak, tak, ale mogło to umknąć.
Być może tak. Tak. To proszę
Umknąć, tak jest.
Bardzo
Tak jest,
bardzo, a my panią
proszę.
mamy.
instruktor będziemy y, dyplomu.
Pani instruktor nie dajemy dyplomu, bo nie ukończyła, ale dajemy
Y, natomiast,
Na pamiątkę
kalendarz. Dziękujemy bardzo.
natomiast będą adresy okolicznościowe, na której oczywiście zaproszenie na galę podsumowującą.
będzie. Tak.
Dziękuję również.
No miejmy nadzieję, że ta gala będzie z waszym udziałem. Myślę, że już warto zapisać tą datę trzynastego marca, żeby sobie zrobić czas. Jest to piątek.
Kalendarze mamy.
Jest to piątek, jest to godzina czternasta. To jest pewnego rodzaju trudność, ale nie mamy tutaj ruchu. Tak dużo u nas się dzieje i tak bardzo eksploatowana sala poprzez również i kino, ale przeróżne koncerty, występy, uroczystości, że, że to jest jedyna opcja, jaką na dzisiaj mamy, ta godzina czternasta, trzynastego marca. I, i dlatego tak to wygląda. Nie jest to w weekend.
No ale warto zaplanować może taki dzień wolny, żeby w tym Nowym Sączu być i, i wziąć w tym wydarzeniu udział. Serdecznie jeszcze raz zapraszam, dziękuję zaproszenie.
Planujemy, tak jest, jest to zaplanowane. Będziemy się organizować.
Z wielką chęcią zobaczymy. A górale na pewno pięknie
Tak.
Możemy po krakowsku
haftują.
To są, to jest Sącz, to jest lachy sądeckie, nie górale, lachy
przyjechać.
To są
sądeckie.
Znaczy,
pewne, to są hafty piękne.
Strojach czy bez stroju?
przy, chcia, chciałam tylko przypomnieć, że jeśli chodzi o projekt, on dotyczył tak naprawdę regionu Krakowiaków. W związku z tym tu już się nie zaprezentują nam ani górale, ani lachy, tylko my krakowiacy.
Nie? O. A.
Piękni, godni, dostojni.
Tak jest.
O.
I to jest piękne.
Tak, bo to tak ma zadziałać, że to nie górale się mają znowu pochwalić, tylko to się wy macie pochwalić
Tak, tak,
Tak.
góralom teraz.
tak,
Tak.
Ale górale mają w sobie tą taką właśnie, wydaje mi się, smykałkę do haftu.
dokładnie.
Popatrz.
Zresztą pochodzę z